Wioletta Zarębska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Premier Mateusz Morawiecki oraz minister zdrowia Łukasz Szumowski na piątkowej konferencji prasowej poinformowali o wprowadzeniu stanu epidemii na terenie całego kraju. Daje to ministrowi zdrowia dodatkowe kompetencje, które pozwalają lepiej koordynować działania przeciwdziałające rozprzestrzenianiu się koronawirusa. Dodatkowo premier Mateusz Morawiecki poinformował o podniesieniu kar z pięciu do trzydziestu tysięcy złotych dla osób, które narażając zdrowie i życie innych lekceważą czternastodniową kwarantannę. Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego zauważa i docenia wszystkie oddolne inicjatywy mające na celu zaprzestanie rozprzestrzeniania się koronawirusa.
W instytucjach marszałkowskich również zostały podjęte nadzwyczajne środki typu zakup sprzętu do dezynfekcji. A jeśli do tego dodamy środki finansowe, które zarząd województwa przeznaczył, w pierwszej transzy było to trzy przecinek dwa miliona złotych dla krakowskich i małopolskich szpitali, no to to pozwala, by ta walka z koronawirusem była zwycięska.
Kluczem do sukcesu w walce z wirusem COVID dziewiętnaście jest czynny udział lokalnej społeczności województwa małopolskiego.
Jeżeli są osoby, które czują się na siłach, które chętnie włączyłyby się w akcje pomocowe dla seniorów, zachęcamy ich do kontaktu z Regionalnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej, zachęcamy ich do kontaktu z miejskimi i gminnymi ośrodkami pomocy społecznej, bo wtedy wspólnym wysiłkiem możemy tą chorobę zatrzymać, by wycofała się z naszego kraju i już więcej nie niepokoiła, nie zarażała i nie zabijała mieszkańców naszego kraju.
Urząd Marszałkowski zauważa i docenia wszystkie oddolne inicjatywy mające na celu zaprzestanie rozprzestrzeniania się koronawirusa.
Tutaj należą się wielkie słowa podziękowania dla wszystkich wolontariuszy, dla wszystkich harcerzy, dla strażaków ochotników, którzy pomagają osobom starszym albo poprzez kontakt telefoniczny z nimi, rozmowy z nimi, albo poprzez dostarczanie leków, jedzenia. I tutaj województwo małopolskie również nie pozostawało w tyle. Zakupiliśmy, przekazaliśmy środki finansowe właśnie strażakom ochotnikom, harcerzom z Z H R-u i z Z H P, by mieli środki ochronne po to, by mogli właśnie również pomagać osobom starszym.
Niezależnie od wieku zachęcamy do wzajemnego wspierania się i pomocy sobie nawzajem w tym trudnym czasie. Tylko tak możemy wygrać.
Nie zabraknie środków finansowych na walkę z koronawirusem. Szpital Specjalistyczny imienia Jędrzeja Śniadeckiego w Nowym Sączu ma zabezpieczony na ten cel budżet. Wsparcie otrzymał między innymi od Zarządu Województwa Małopolskiego.
Dostaliśmy dodatkowe pieniądze. Oczywiście duża część z tego to z Urząd Marszałkowski, część to są jakieś centralne roz, rozdziały. Na bieżące wydatki dostaliśmy dwieście dwa tysiące sto trzydzieści siedem złotych. Łączna kwota Ma wynosić sześćset dwadzieścia siedem tysięcy sto trzydzieści siedem złotych, a więc czterysta dwadzieścia pięć tysięcy to mają być e, zakupy uzupełniające niezbędny sprzęt, który będzie przeznaczony do ewentualnego zwalczania epidemii.
My jesteśmy przygotowani w środki ochronne dla naszego personelu na dwa tygodnie, więc i cały czas zamawiamy te środki ochronne, nie czekamy, aż skończą się te bieżące, tylko zamawiamy na bieżąco. E, oczywiście e, przede wszystkim chciałabym zaapelować do wszystkich pacjentów, żeby nie przychodzili bezpośrednio na szpitalny oddział ratunkowy, tylko najpierw zatelefonowali do stacji sanitarno-epidemiologicznej lub do naszego oddziału zakaźnego. Pierwszy musi być kontakt telefoniczny, nie wolno zgłaszać się samemu ani do punktu, ani na oddział zakaźny, ani na szpitalny oddział ratunkowy, ponieważ jeżeli pacjent jest zarażony lub podejrzewa zarażenie u siebie, nie może narażać innych pacjentów do zarażenia.
W obecnej sytuacji bardzo ważne jest przestrzeganie procedur zgłaszania się pacjentów z podejrzeniem zakażenia wirusem COVID dziewiętnaście.
Został w szpitalu stworzony specjalny punkt do przyjęcia pacjentów z podejrzeniem zarażenia koronawirusem. Został też stworzony oddział obserwacyjny dla pacjentów z podejrzeniem koronawirusa. Jeżeli pacjent będzie miał stwierdzone zarażenie koronawirusem, zostaje przetransportowany do Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie.
Niezastosowanie się do wytycznych Ministerstwa Zdrowia w czasie trwania epidemii nie tylko paraliżuje pracę medycznych placówek, ale stanowi realne zagrożenie rozprzestrzeniania się wirusa z Wuhan. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.